Ostatnio dostałem nowy aparat. Właściwie sobie go kupiłem, nie dostałem. No i postanowiłem go na następny dzień wypróbować. Pierwszy ptak, jakiego sfotografowałem, to był właśnie oto ten droździk. I takiego droździka sobie sfotografowałem. Później zobaczyłem na tym drzewie krogulca, więc postanowiłem go poszukać. Krogulca nie znalazłem, ale oprócz droździka zobaczyłem ciekawe inne ptaki. Jak już stwierdziłem, że krogulca raczej nie zobaczę, nie znajdę go już, to sobie poszedłem po prostu w takie fajne miejsce jedno. Po drodze zrobiłem to zdjęcie kosa i jak doszedłem w to miejsce, zobaczyłem swoje pierwsze stado raniuszków od kilku lat, tak. Nigdy przedtem zdjęcia raniuszkowi nie zrobiłem. Potem takie, aż w końcu takie. I to jest fajne zdjęcie. Udało mi się dość fajnie zrobić je. Dość trudno było, bo one bardzo są ruchliwe. Ale oprócz takich raniuszków, potem sobie poszedłem do lasu, to widziałem jeszcze takie maluszki. Dobrze, jak już wracałem, no to po drodze zobaczyłem taką czaszkę, najprawdopodobniej psa albo lisa, raczej psa. No i to właściwie cała ta wyprawa, myślę, że ciekawa. Najlepsze jest to, że tego droździka to było na początku, czyli dokładnie, czekajcie, tego. No to tego droździka sfotografowałem przez okno w mieście, więc ciekawe. I do tego jest to pierwszy ptak, którego sfotografowałem nowym aparatem. Droździki ogólnie widuje się głównie właśnie zimujące albo przelotne w Polsce. Takie to podczas przelotów albo właśnie zimą. Lęgną się też, ale bardzo rzadko, na przykład na bagnach biebrzańskich. Dobrze, a na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeszcze powiem Wam jedną rzecz, a mianowicie taką, że niedługo, może nawet jutro, ale raczej nie, zrobię odcinek taki z wyprawy terenowej, bo teraz będę robił więcej odcinków z terenowych wypraw, bo ten aparat, co teraz mam, to on po prostu nagrywa lepszy dźwięk. Tamten tak nagrywał, że nie dało się słuchać. Ten nagrywa lepszy dźwięk, lepiej go nagrywa, więc po prostu będę teraz robił więcej wypraw terenowych i nie będę musiał nagrywać telefonem. A teraz to już serio, no, wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Mówię to już drugi raz. No i do następnego odcinka. I subskrybujcie kanał oczywiście. Łapkę w górę też dajcie. Napiszcie jakiś komentarz, no.